Dobra, wszystko mam. Jakbym chciał min-maxować, to jeszcze mógłbym... Nie, w sumie chyba bym nie mógł, nie wiem. Przytrzymaj i niszczysz wszystkie naraz i wal z obrotu ogo... Nawet w takich grach, no ja p... No, Chryste Panie. Nawet w takich grach. Dziękuję, PogChamp. Weź se przerwę zrób. Boże święty. Co to? <laughs> Ale, ale spogląda na czat.
Ty kur...
<laughs> Jakby we mnie, na mnie patrzył.
Ty kur... lecz się psychicznie. Bez kitu, le, lecz ty się kur...
<laughs>
psychicznie. Bez kitu.
Nie no.
Od razu zapierdalaj, póki jeszcze jest nadzieja jakaś.
Nie.
Stary. Od razu zapierdalaj do psychiatry. I to migusiem.
Migusiem.
Bez kitu. Od razu, już.
Mam nadzieję, że posłuchał rady widz. Miarodajny pomar. Miarodajny pomiar. Wypiłem zero procent piwo i mam alkomat. I dmuchnąłem w alkomat i nic nie wykryło. zero, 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 zero. Nic. A wypiłem bezpośrednio po zmierzeniu. <laughs> Na odwrót. To się zak- w tańcu się. Wypiłem bezpośrednio po wypiciu. Wy... Kur...
Zjebał, kurwa! Ja pierdolę! sześć sekund! Ja pierdolę. Z odjebie coś. Nie mam czasu. Jest! Kurwa! Ej, gicie. Też.
<laughs> Jezus.
<laughs>
Stary, jestem sztywny, całe życie sztywny jestem. Dostałem taki łomot, kurwa, na komendzie. Nie puściłem na nikogo parę, a jakiś pizduś jeden z drugim przez internet będzie mi, kurwa, po honorze jechał. Kurwa, niech mi papier pokaże, niech mi pokaże białko albo skończy z chujem w dupie i tyle.
Nie no. Boże święty.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zostałem nazwany sadystą przez pana Jarosława Kaczyńskiego.
Tak, tak.
Jarku, siadaj spokojnie, uspokój się.
Nie jestem z tobą po imieniu, łobuzie.
Teraz,
Panie Marszałku, nie
teraz głos ma pan
Łobuzie,
jestem,
poseł Roman Giertych.
marny łobuzie.
nie jestem panem, panie Kaczyński po imieniu, tylko badacze genealogii wykazali, że jestem je, wujkiem pana
A jeżeli chodzi o pana, jest
Przepraszam bardzo.
Kaczyńskiego, dal, daleko spowinowaconym. Mów mi wuju, Jarku.
Co to jest, kurwa, jaki wstyd.
Natomiast jeżeli chodzi, proszę Państwa, o istotę sprawy.
Boże święty. Obu wy... Co to kurwa jest?
Piaskownica, to jest katastrofa.
Panie marszałku, może przerwę.
Co to jest? Nie wiem, wstyd mi to oglądać. <laughs>
Ogłaszam dziesięć minut przerwy.
No to prawda, Guciego boli pupka, że sponsorowane. To nie muszę za darmo w to grać. Racja, racja.
Młody G i G-Spot znają się nie od dziś. Młody G to człowiek z blizną, ona zjada chorizo cipką. Jak za granicą, jak za...
Boże święty, kurwa. Włącz Song Requesta, bo się oglądać nie da. Włącz, będzie co słuchać. A jak?
Jezus Maria, co to za spam? Czy ty zdrowy jesteś na umyśle? Nie zmienia się, bo dialog jest? A, dlatego.
Ja pierdolę! Ale ma cycory.